Mhm. No. No. Gdzie? A Zbyszek, tak? No ja nie wiem, nie wiedziałem, że on ma. Mhm. No ale mieli. No, no. Mm. No. No. Mhm. No jak to u nas. No, Terlecki mówi, że nie, że tylko wiraż jest.
Ale o czym mówi? Bo ja tam nie znam, jaka bezkarność, co tam za przypadek był? Ale co przekroczą w covidzie? Co przekroczą? Jakie przypadki tam? Aha. Mhm. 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 No ale on teraz tam chce Gowina wciągnąć, nie? I chyba załatać lukę. Mhm. Mhm. No, aż tam w szczegółach się nie orientuję. Na tyle. No, ja tu mam inne obowiązki. Przyjemniejsze.
Mhm. No. No tam mają w biurze dwa. <clears throat> Znaczy tam w biurze z tych wolno żyjących dwa są tak oswojone, że one tam same o 7 rano czekają i wchodzą do biura. Tam są dwie takie osoby, które pozwalają tam karmę kupują, jedzenie tam mają w pokojach, na fotelach śpią. No ale to wiesz, w dni robocze, w godzinach pracy, a później na dwór. Mhm. No 26 i zakończy 32 lata. Mhm. <clears throat> Mam adres e-mailowy do niej tylko. No nie wiadomo, to wiesz, do kosza może. Albo ma to zapisane jako spam i to już sam. No. No. Tak, jeżeli tak zaadresuję, że to jest spam ode mnie z tego adresu e-mailowego, to jako spam. No to mogę wysłać z innego adresu e-mailowego i w ten czas będzie otworzy. No. Nie, ja mam tam jeszcze z 3 czy 4 adresy e-mailowe inne. No.
No. Nie, niech Jarek zadzwoni i tam powie, gdzie wysłał, czy wysłał, nie? Bo to, co wysłał tam na Messengera, to nie idzie ściągnąć tego. Tam tylko te 4 zdjęcia, co są razem, to się dały ściągnąć. Natomiast pozostałe zdjęcia i filmik nie, za Chiny. Nie idzie. No. No tak. No wiesz, nie, ja mam 3 smartfony. No. Nie, nie, to na ten, co tam mówiłem. Mhm. No. No, żeby impreza była. Nie, ona mi paczkę przysłała, to przecież tam tego to mam. Ale ja nie zapisywałem, nie czytałem, podarłem. Mhm. No. Nie, no w południe. A tu przyniosłem swojego, żeby się tam razem skumplowali. No. Co przerzucić? No to ja stamtąd wziąłem go, bo tam był chory, leżał. A nie, on nie leczy, on tam, wiesz. Tak. Nawet nie pogłaska. No teraz ten mój mi wskoczył na kolana, to ten przyszedł, ociera mi się o nogi i będzie chyba też chciał wskoczyć na kolana. No.
No, on ma takie, wiesz, inne podejście. Takie niemieckie. No. No. Tak. No, no. Co? Ale co oglądał? Ue, no to przecież codziennie przychodzi po kości, po karmę, klucze ma. Także wchodzi też. No tak, no przecież to wspólne. Wspólnie interes prowadzimy, no to... No. Czy nie będę go tam, wiesz, wydzielał, blokował. No. Mhm. Nie. A teraz mam co innego na głowie tam. Ja na Facebooka to nie muszę na laptop wchodzić. No jak chcesz, to ci laptop dam, a RAMu teraz 6. No się nie muli. No teraz się nie muli. No nie, no bo jest system zainstalowany na nowo, wyczyszczony i ma RAMu teraz tyle, co ten twój nowy. Także teraz parametry ma jak ten twojego nowego, no. No to weź go, to może weźmiesz go, jak przyjedziesz. To będziesz miał dwa. No nie korzystam jednak. No ale będziesz miał eleganckiego teraz. No, jeden będziesz miał w pokoju, drugi będziesz miał tam. Nie. Gdzie? No tak, już będę sprzedawał. Także to jest eleganckie. To jest eleganckie. No, ty już jesteś. No tak, od czasu do czasu, od czasu do czasu to tak.
No nie. No ale... O Jezus Maria, nie będę wchodził, bo nie mam teraz ochoty się z tym bawić. Mam teraz swoje tutaj zaległe sprawy. Muszę poprzestawiać meble. No hej. No, brat dzwonił. Starszy brat, 5 lat. Najstarszy brat jest najmniejszy. Ma 1,70 m chyba 2. Średni brat ma 1,75 m chyba. Czy 6. Ja najmłodszy 1,80 m. Ale praktycznie teraz mogę powiedzieć, że mam jednego brata. Bo on ze mną ma kontakt, odwiedza, dzwonimy, wspiera mi, pomaga. Gotówkę nawet odpali co miesiąc. Skuter mi kupił Chińczyka za 2400. No i z jego synem najstarszym mam też kontakt cały czas bliski. No ale jeszcze ten drugi brat, średni, ma 3 synów. Nie mam z nim kontaktu, ani razu nie dzwonił, nie odwiedził. No ten starszy brat ma jeszcze młodszego syna. Tamten też nie dzwonił, nie odwiedził, mimo że tu przejeżdża obok do Kołobrzegu. Także ma się rodzinę i nie ma się rodziny. Nie mówiąc o własnych dzieciach, które są i nie ma. Ale to tak jest, jak się jest w DPS-ie. Jest stygmatyzacja, dyskryminacja. Natomiast jak pracowałem na stanowisku, dobre zarobki miałem bardzo dobre, mieszkanie. Pracowałem w zakładach mięsnych, a wiadomo co kiedyś było, jak z mięsem na kartki. No to rodzina przyjeżdżała i całymi torbami kupowała w moim sklepie zakładowym.
To nawet przyjeżdżali do domu. Były odwiedziny. No, brat był potrzebny, wujek był potrzebny. A teraz, jak brat, wujek w DPS-ie, no to lepiej się nie przyznawać, bo to obciach. Jak to mój ojciec powiedział, jak zachorowałem pierwszy raz przypadek depresji i zaliczyłem szpital psychiatryczny. Taki wstyd, taki wstyd we wsi. Tak, są choroby lepsze i gorsze. Tylko że ja miałem problemy, tak zwaną nerwicę serca, jak to kiedyś nazywali. Problem nerwów, emocji, a nie jakaś choroba tam gorsza, cięższa, czy jakieś upośledzenie intelektualne. Nie, bo jeżeli chodzi o IQ, to mam 130. Tyle mi stwierdzono w trakcie badań psychologicznych. Poziom inteligencji powyżej normy do wysokiej. No ale to dla większości rodziny to jest obciach. No to tyle smutków. Kotki dają radość. One nie patrzą na moją IQ, na to, że w DPS-ie jestem, nawet się cieszą. Na mój przypadek chorobowy. One są wdzięczne. Chodź, Fokusiku. O, brat ma dwie pasje. To jest meteorologia i lotnictwo. Dlatego z nim rozmawiałem na temat pokazów lotniczych w Paryżu, Le Bourget. Bo tam, kurczę, pojechać, zobaczyć, to byłoby wielka frajda. No, 2 lata temu brat był na pokazach lotniczych w Anglii, Farnborough, zdaje się to tak nazywa. No ale największe są w Le Bourget.
No jako teraz ten koronawirus, to nie wiadomo jak to. Oj, trzyma się. No, widzicie? Wskoczył mi ten na kolana, to ten teraz zazdrosny. No to tyle, kochani.